Weźmy sobie ładunek dodatni plus Q oraz tutaj na, na tym rysunku narysowałem też linię pola elektrycznego. No i dla ładunku dodatniego linie pola wychodzą na zewnątrz. Rozpatrzmy teraz sobie dwa punkty, na przykład o punkt tutaj, niech to będzie punkt A oraz punkt tutaj i niech to będzie punkt B, prawda? I teraz te dwa punkty łączę trajektorią, która idzie na tej linii pola, ok? Czyli narysujmy sobie jakieś wektorki D R. To będzie jeden wektorek D R, to będzie drugi wektorek D R, ok? Łączę te dwa punkty A i B trajektorią i narysowałem dwa, dwa wektorki D R. No dobrze, teraz wiemy, że potencjał w punkcie A odjąć potencjał w punkcie B to jest po prostu całka krzywoliniowa A B, natężenie pola elektrycznego, iloczyn skalarny D R, prawda? Czyli bierzemy tą trajektorię, w każdym punkcie liczymy natężenie pola elektrycznego, bierzemy wektorek D R i sumujemy, czyli całkujemy. Teraz my wiemy, że w przypadku ładunku dodatniego natężenie pola elektrycznego ma taki kierunek i taki zwrot. Ok? Czyli my wiemy, że w tym przypadku natężenie pola elektrycznego jest równoległe do wektora D R i co więcej, ma taki sam zwrot jak wektor D R. Ok? A to oznacza, że iloczyn skalarny E z D R jest większy od zera, prawda? Bo tam będzie długość jednego wektora razy długość drugiego razy kosinus kąta, a tutaj kąt jest zero, a kosinus zera to jest jeden. Czyli wiemy, że to będzie większe od zera, a zatem wiemy, że ta całka będzie większa od zera. To po prostu wiemy. A to oznacza, że potencjał w punkcie A jest większy od potencjału w punkcie B, prawda? To jest konkluzja. Im bliżej jesteśmy ładunku dodatniego, tym większy będzie potencjał. I to jest, proszę Państwa, zupełnie oczywista obserwacja. Dlaczego jest oczywista obserwacja? Bo my wiemy, że dla ładunku punktowego potencjał w jakimś punkcie R to jest K Q podzielone przez R. Zakładamy teraz, że Q jest większe od zera i widzimy, że jeśli R rośnie, no to potencjał maleje, prawda? Im dalej jesteśmy od ładunku, tym mniejszy mamy potencjał. Im bliżej, tym mamy większy potencjał, prawda? Widzimy to, pokazaliśmy to też bezpośrednio tutaj z tej całki. Teraz, proszę Państwa, rozpatrzmy dokładnie taki sam ładunek, dokładnie taką, taką samą sytuację, tylko rozpatrzymy teraz inną trajektorię. Rozpatrzmy inną trajektorię. Narysujmy jeszcze raz ładunek plus Q. Ok, to jest nasz ładunek. Narysujmy sobie linię pola. Narysujmy sobie osiem linii pola. O, tutaj troszeczkę nie wyszło. Mamy coś takiego. I oczywiście strzałki wszędzie są na zewnątrz. Może już nie będę rysować wszędzie tych strzałek. Dobrze. I narysujmy sobie teraz następujące wektorki D R. Zróbmy tak. O, tu mamy wektorek D R. Tutaj mamy wektorek D R. Tutaj mamy wektorek D R. Tutaj mamy wektorki D R. Czyli proszę zobaczyć, że wszędzie rysuję te wektory D R prostopadłe do linii pola. Może narysujmy sobie teraz taki okrąg, który one nam tutaj zakreślą. Te wektory D R.
Ok? Czyli mamy taki okrąg. I proszę zobaczyć, że w każdym punkcie na tym okręgu wektorki D R są prostopadłe do wektora E, prawda? Bo, bo wektory E mamy na przykład tutaj. O, tutaj wektor E wygląda tak. To są nasze wektory E. No dobrze, to możemy zrobić dokładnie te samo te, te same ćwiczenie, które zrobiliśmy wcześniej. Mamy tak, potencjał w jakimś punkcie A. O, może narysujmy sobie najpierw jakiś punkt A. No załóżmy, że startuję tutaj. Tu jest mój punkt A, a powiedzmy tutaj będzie punkt B, prawda? Idę od punktu A do punktu B po takim yy, okręgu, dobrze? No dobrze, no to teraz mamy tak, potencjał w punkcie A odjąć potencjał w punkcie B, to jest znowu nasza całka krzywoliniowa od A do B, E iloczyn skalarny D R. Ale proszę zobaczyć, ale proszę zobaczyć teraz, że w każdym punkcie teraz natężenie pola elektrycznego jest prostopadłe do wektora D R, prawda? Z konstrukcji tutaj zrobiłem, idę po takim okręgu. A jeśli tak, to to oznacza, że iloczyn skalarny dwóch wektorów prostopadłych jest zero, a więc proszę Państwa, ta całka równa się zero, prawda? To jest równe zero. Czyli dochodzimy do wniosku, że potencjał w punkcie A równa się potencjałowi w punkcie B. Czyli w każdym punkcie na tym okręgu potencjał jest dokładnie taki sam. A ten okrąg w trzech wymiarach należy sobie wyobrazić jako powierzchnię, prawda? To jest taka sfera. I w każdym punkcie na tej sferze, proszę Państwa, mamy dokładnie taki, taki sam potencjał i to jest dokładnie przykład powierzchni ekwipotencjalnej. Powierzchnia ekwipotencjalna to jest powierzchnia równego potencjału. I znowu, w tym prostym przypadku to jest zupełnie oczywiste, że sfery to są powierzchnie równego potencjału. No bo dlaczego? Jeszcze raz napiszmy sobie wzór. V od R dla, dla pojedynczego ładunku punktowego mamy tak, K Q podzielone przez R, prawda? Więc jeśli R jest ustalone, to wtedy potencjał ma stałą wartość, bo K, K i Q jest ustalone, więc jeśli ustalę R, to mam dokładnie taki sam potencjał, czyli dokładnie to jest sfera, prawda? Na powierzchni sfery potencjał jest dokładnie taki sam. No i właśnie często, gdy się rysuje takie ładunki oraz charakteryzuje się pole elektryczne, to rysuje się powierzchnie ekwipotencjalne. I tutaj chciałbym zrobić uwagę, jak się zwykle rysuje te powierzchnie ekwipotencjalne. Więc tak, zróbmy sobie, narysujmy sobie tą funkcję. Tu jest V od R, tutaj jest R i narysujmy sobie tą funkcję. Okay? Ona wygląda mniej więcej jakoś tak. To jest, proszę Państwa, nasza funkcja K Q podzielone przez R. I załóżmy, że ja bym teraz chciał rysować te po powierzchnie ekwipotencjalne, gdy potencjał zmienia się co jeden. Ok? Czyli narysujmy sobie na przykład, o tu jest jeden, tu jest dwa, tu jest trzy, tu jest cztery, tu jest pięć, tu jest sześć. No i zobaczmy, proszę Państwa. Potencjał jest równy sześć. To dla, o, dla takiego R potencjał jest równy sześć. Tutaj, proszę Państwa, w tym punkcie potencjał równa się sześć. Dobrze? Teraz weźmy sobie ten punkt.
I tutaj, tutaj potencjał, dla tego R potencjał równa się pięć. Tutaj potencjał równa się cztery. Tutaj potencjał równa się trzy. Tutaj potencjał równa się dwa. I tutaj gdzieś potencjał równa się jeden, prawda? Tutaj potencjał równa się jeden. Zauważmy, proszę Państwa, że w okolicach R równego zera, prawda? Tutaj jest zero, R równego zera, te, te powierzchnie potencjalne będą gęstsze, prawda? Szóstka jest bardzo bliska piątki, piątka jest blisko czwórki. Ale odległość między potencjałem równym jeden a potencjałem równym dwa, odległość w R jest większa, prawda? Czyli, proszę Państwa, rysujemy to mniej więcej tak. Rysujemy to mniej więcej tak. Mamy nasz ładunek plus Q, prawda? To jest nasz ładunek plus Q. I teraz będziemy rysować te powierzchnie ekwipotencjalne. Więc tak, gdy jesteśmy blisko tego ładunku, to mamy, prawda, pierwszą powierzchnię ekwipotencjalną, to, to powinna być sfera. To jest druga powierzchnia ekwipotencjalna, prawda? Są gęste na początku te linie. Trzecia powierzchnia ekwipotencjalna, tutaj potencjał równa się trzy. Teraz, proszę Państwa, coraz dalej od siebie są te powierzchnie ekwipotencjalne. No i narysuję może jeszcze jedną. No tak, oczywiście nie za ładnie to wychodzi, ale mam nadzieję, że rozumieją Państwo, o co chodzi. Na pierwszej sferze potencjał jest równy jeden, na drugiej jest dwa, na trzeciej trzy, później cztery i tak dalej pięć. Dokładnie tak jak na, na tym rysunku. Pro, proszę zobaczyć. Im bliżej jesteśmy zera, im bliżej jesteśmy zera, tym gęściej są te ery, prawda? Więc tutaj mamy tak, tutaj gdzieś jest potencjał mały, tutaj potencjał jest mały, tutaj jest troszeczkę większy i później im bliżej jesteśmy ładunku, tym większy jest ten potencjał i wtedy gęstsze są te sfery, gęstsze są te powierzchnie ekwipotencjalne. I tak to się zwykle rysuje. No i tutaj oczywiście często też się wtedy jeszcze dodaje linię pola. Może narysujmy sobie cztery takie linie pola. Ok. I takie rysunki często można znaleźć w literaturze. Teraz rozpatrzmy inny układ. Tu był taki ładunek punktowy. Rozpatrzmy teraz dwie powierzchnie. Mamy tak, powierzchnię dodatnią. Takie mamy bardzo duże powierzchnie, to jest powierzchnia dodatnia. Oraz tutaj mamy powierzchnię ujemną. Ok. Rysujemy teraz linię pola. Wiemy, że linie pola wyglądają, w środku mamy pole jednorodne. To wygląda jakoś tak. Dobrze. I teraz rozpatrzmy znowu dwa punkty. Rozpatrzmy dwa punkty. No na przykład weźmy punkt O. Tutaj niech będzie A i tutaj bierzemy punkt B. Dobrze? I teraz łączymy te dwa punkty trajektorium, trajektorium, no i znowu narysujmy sobie wzdłuż linii pola. O, rysuję sobie wektorki D R. No i proszę Państwa, znowu powtarzamy nasze ćwiczenie.
Potencjał w punkcie A odjąć potencjał w punkcie B to się równa całka od A do B z natężenia pola elektrycznego iloczyn skalarny D R. Narysujmy sobie y, natężenie pola elektrycznego. My wiemy, że natężenie pola elektrycznego jest, o, ma taki kierunek i taki zwrot, prawda? To jest wektory E. No i teraz wiemy, że znowu, wiemy, że znowu E jest równoległe do D R oraz mają dokładnie taki sam zwrot. A więc to jest większe od zera, a więc ta całka będzie większa od zera. A więc dochodzimy do wniosku, że potencjał w punkcie A jest większy od potencjału w punkcie B, prawda? Im bliżej jesteśmy powierzchni dodatniej, tym większy jest potencjał. Im bliżej jesteśmy ładunki powierzchni ujemnej, tym mniejszy potencjał. Czyli w punkcie A potencjał jest większy niż w punkcie B. No dobrze, to teraz rozpatrzmy następującą trajektorię. Może ja już ją tutaj narysuję właśnie na fioletowo. Narysujmy sobie teraz, o, taką powierzchnię sobie wyobraźmy. Dobrze. No i teraz bierzemy sobie dwa punkty. No na przykład o, biorę sobie punkt tutaj A i biorę sobie punkt tutaj B. No i idę, prawda? Rysuję sobie wektorki D R. Idę od punktu A do punktu B. No i natychmiast możemy sobie napisać, że znowu teraz potencjał w punkcie A odjąć potencjał w punkcie B to się równa całka od A do B, iloczyn skalarny E D R. Ale proszę zobaczyć teraz, że tutaj na, dla tej trajektorii natężenie pola elektrycznego jest prostopadłe do wektorów D R, do tych wektorków D R, czyli mamy, że E jest prostopadłe do wektorków D R, prawda? A więc iloczyn skalarny jest równy zero, a więc proszę Państwa, to jest równe zero. Czyli dochodzimy do wniosku, że V A jest równe V B. I mamy, proszę Państwa, tu, czyli ta fioletowa linia to jest tak w trzech wymiarach, to jest powierzchnia. I to jest dokładnie powierzchnia ekwipotencjalna. W przypadku, gdy mamy takie dwie równoległe płytki, jedna naładowana dodatnio, a druga naładowana ujemno, ujemnie, to powierzchnia ekwipotencjalna to jest właśnie taka powierzchnia, która jest równoległa do tych płytek z ładunkiem. To są nasze powierzchnie ekwipotencjalne. I teraz, proszę Państwa, już tak zupełnie na koniec, zróbmy sobie taki schematyczny rysunek powierzchni ekwipotencjalnych od dipola. Dobrze? Narysujmy sobie tak. O, tu mamy plus Q, mamy taki ładunek, a tutaj narysujmy sobie minus Q. Dobrze? I teraz pierwsza powierzchnia ekwipotencjalna, która jest zupełnie oczywista, ja ją może najpierw narysuję, to ona tutaj idzie dokładnie po środku i to jest ta powierzchnia. Na tej, proszę Państwa, powierzchni potencjał jest dokładnie taki sam. Spróbujmy zrozumieć dlaczego. Weźmy sobie na przykład ten punkt tutaj. Ok. Mamy tak. Tu mamy odległość na przykład R.
Tu mamy dokładnie tą samą odległość R. Narysujmy sobie tutaj natężenie pola elektrycznego. One idzie tak, no troszeczkę nie wyszło. One idzie tak. Od tego idzie w tym kierunku dokładnie tak samo. I jak dodamy te dwa wektory, to mamy, proszę Państwa, takie natężenie pola elektrycznego, prawda? To jest pro, te natężenie jest prostopadłe do tej linii. Narysujmy sobie teraz kilka wektorów D R. Załóżmy, że idziemy sobie po tej płaszczyźnie, prawda? Na przykład o, idziemy sobie w tym kierunku. Tu jest jeden wektorek D R, tu jest drugi wektorek D R. Idziemy sobie po tej płaszczyźnie i widzimy, proszę Państwa, że tutaj w tym przypadku teraz natężenie pola elektrycznego jest prostopadłe do wektora D R. A tak jak u góry, jeśli natężenie E jest prostopadłe do wektora D R, to potencjały na tej płaszczyźnie są dokładnie takie same, prawda? Czyli na tej płaszczyźnie mamy cały czas ten sam potencjał i to jest przykład powierzchni ekwipotencjalnej. Można to inaczej jeszcze zrozumieć. Zapiszmy sobie potencjał na przykład właśnie w tym punkcie, który rozpatrywaliśmy. To będzie tak, potencjał to będzie K razy plus Q podzielone przez R, prawda? To jest potencjał od tego ładunku lewe, lewego. Dodać K minus Q podzielone przez R, to jest potencjał od ładunku prawego, a to jest równe dokładnie zero. I co więcej, na tej całej płaszczyźnie, na, na, na tej nieskończonej płaszczyźnie potencjał jest równy zero. Okay? I to jest dokładnie powierzchnia ekwipotencjalna. Teraz jak jesteśmy blisko ładunków, to pole jest zdominowane przez te ładunki i powierzchnie ekwipotencjalne to są takie sfery tutaj, prawda? O, to jest jedna powierzchnia ekwipotencjalna, to jest druga powierzchnia ekwipotencjalna. Teraz, proszę Państwa, jak jesteśmy bliżej tej wielkiej płaszczyzny z potencjałem równym zero, to te powierzchnie wyglądają mniej więcej tak. Ja to tylko tak narysuję schematycznie, ale to one wyglądają wtedy tak. Okazuje się, że to tak wygląda. Dobrze? A jak jesteśmy tutaj, to na przykład to wtedy wygląda tak. Coś takiego wygląda. O. Ja tylko oczywiście rysuję schematycznie. Ok? I to jest, proszę Państwa, przykład powierzchni ekwipotencjalnych w przypadku dipola. Tu może jeszcze zrobię jeszcze jeden rysunek. A, coś takiego. Ja w opisie do tego filmiku pokażę taki ładniejszy rysunek, który, który jest bardziej dokładny. To tyle, jeśli chodzi o takie schematycznie pokaza- pokazanie powierzchni ekwipotencjalnych w przypadku dipola. Tutaj to, co najważniejsze chciałem pokazać, to właśnie, że pomiędzy tymi ładunkami mamy tą nieskończoną płaszczyznę, na której wszędzie potencjał jest równy zero i to jest właśnie powierzchnia ekwipotencjalna. To tyle.